Jak prawdziwy teraz wiecie, o co chodzi. Jak to się nazywa, jak ktoś jeździ na hulajnogach?
Scooter Rider.
Scooter Rider.
Tak, prawdziwy scooter rider teraz jestem, słuchajcie. To co, panowie? Mamy hulajnogę, jestem już w miarę dobrze ubrany, poza tym, że mam te piszczele. A jak mówiliście, wtedy się ciężej zgina te nogi, ale myślę, że na moim etapie to nie będzie nam przeszkadzało, bo ja się już nawet odpychać dobrze nie umiem. To pokażcie mi w takim razie pierwszą rzecz, jak się trzyma pozycję dobrą.
Ręce trzymasz sobie najlepiej na gripach.
Ok.
Tak po środku mniej więcej nogi. Zależy, którą masz z tyłu, którą masz z przodu.
Zależy, jak chcesz się kręcić, w którą stronę.
Prawa z tyłu.
Prawa z tyłu.
W prawo się kręcę, czyli prawa z tyłu.
Dobra, no czyli dobrze, czyli prawa z tyłu, czyli prawa tak i lewą tak i tak właśnie trzyma się nogi. Że prostopadle do siebie.
Aha. Czyli nie tak i tak, jak ja jeździłem zawsze,
Nie.
Tak.
Tylko tak.
tylko w ten sposób.
Mhm.
Ok.
Żeby nogi były ułożone na samym podejściu.
Ale one są jakby złączone?
Nie muszą być złączone, mogą być rozstawione, ale byle były w takim jakby punkcie, nie?
Ok.
Wtedy łatwiej się wypycha triki.
To zobaczcie. Czyli odpycham się tak i kładę tu.
Tak.
Yeah! Pierwszy etap za mną. No dobra. Jak się hamuje? Tu?
Nogą.
Ale nogą. O hamulec nie.
Czemu?
O kółko może zryć.
A, czyli o hamulec nie.
Się kółko ściera.
O hamulec nie. Nogę wystawiasz bezpiecznie.
A wy nawet nie ma. Czyli bardziej po prostu tak.
Mhm.
Dobra. Wiem, jak się jeździ. Co dalej? Pierwsza lekcja.
Pierwsza lekcja. Bunny hop.
Może, no.
Podskok.
Bunny hop.
Bunny hop, czyli wystawiamy przednie kółko do góry, podciągamy się, podskakujesz i to jest bunny hop.
Czyli jak na rowerze.
Jak na rowerze.
Pokażcie.
To bunny hop na przykład, tak.
Za pierwszym.
No i bardzo dobrze.
Talent.
Umiemy bunny hopa.
Jeszcze możesz nogi podgiąć bardziej, tak.
Kolana do siebie.
O, pięknie. Czyli tak bardziej... Okej, kumam, o co chodzi mniej więcej. Dobra, mamy to. Bunny hop nauczony.
No to czyli ogarniamy już skakanie, no to może teraz jakaś rampa.
Już?
Myślę, że tak. No, zacznijmy może od tej małej tutaj.
Ale chodzi ci, że nauczymy się zjeżdżać z niej, tak?
No, najmniej.
Zjeżdżać i poskakiwać.
Dwie strony.
No dobra, to dawaj.
No to najpierw podjeżdżamy sobie na spokojnie. Skakujemy.
A, bunny hopa.
Teraz może byśmy zaatakowali jakiś zjazd. Na przykład tamta rampa, podjeżdżasz tu i robisz wyskok w sekwie.
Dobra, dawaj. Jezu!
No, na początku bezpiecznie noga tutaj. Odpychasz się, zjeżdżasz.
<laughs> Dawaj.
Co jest?
<laughs> Jeszcze raz powtórzyć?
Co to było?
<laughs>
Czyli co, stoję tutaj?
Jedna noga i teraz do przodu.
Jedna noga. Odepchnięcie.
Dobra, co dalej?
Może teraz trochę bardziej stromej, tam na początku.
Czy tutaj jest łatwo zjechać?
No to dawaj, no to jak jest łatwo, to dawaj.
Już?
No.
<laughs>